Kosmici czytają nam w myślach. Artykuł autorstwa Piotra Cielebiasia zamieszczony w numerze ósmym Nieznanego Świata z roku dwa tysiące dwudziestego piątego w rubryce Okruchy Wszechświata. Astronomowie Beatriz Villaroel i Kevin Krisciunas nie wykluczają, że na Ziemi są aktywne sondy pozaziemskiej inteligencji wyposażone w interfejs mózg-komputer. Mogą one łączyć się z ludzkimi umysłami, by pobierać z nich informacje. Wspomniani uczeni opublikowali pod koniec ubiegłego roku przewodnik po badaniach nad U A P dla cywilnych astronomów. Zawiera on między innymi sugestie, w jaki sposób gromadzić doniesienia o obserwacjach niezidentyfikowanych obiektów i na co zwracać szczególną uwagę. Zdaniem autorów nie jest to takie trudne i choć pod tym kątem lepiej wyposażone jest wojsko, nawet niewielkie kamery stale obserwujące niebo mogłyby dostarczyć cennych informacji na temat anomalnej aktywności w powietrzu. Autorzy stawiają też kilka pytań, z których najciekawsze dotyczy tego, czy na Ziemi mogą przebywać obiekty nieludzkiego pochodzenia. Dla Villaroel i Krisciunasa nie jest to sprawa niewyobrażalna, ponieważ oboje angażują się w badania nad tak zwanymi U A P-ami. Jednak otwarte przyznanie, że za niektóre relacje o anomalnych zdarzeniach może odpowiadać inna inteligencja, wymaga odwagi, na którą nie są gotowi inni astronomowie, pomimo że zdarzało się, iż widywali i nadal widują niezidentyfikowane obiekty w trakcie obserwacji nieba. Na pytanie, czy obcy już tu są, nie da się odpowiedzieć bez większej otwartości ze strony firm i instytucji, które być może dysponują w tej kwestii jakąś wiedzą. Naukowcy wskazują tu na amerykańską zbrojeniówkę, ale prawdy o U F O mogą próbować dociekać też cywilni naukowcy. Najlepiej, aby skoncentrowali się na anomalnych zjawiskach, o jakich słyszymy od dekad, czyli na spotkaniach z nolami oraz na poszukiwaniu w Układzie Słonecznym śladów zjawisk i obiektów, które mogą mieć pochodzenie sztuczne i nieludzkie. Inaczej jest to jak szukanie igły w stogu siana. Villaroel i Krisciunas patrzą jednak na U F O z własnej, oryginalnej perspektywy. Proponują pewien model, nie upierając się, że musi być obowiązujący. Pozwala on jednak wyjaśnić pewne wewnętrzne sprzeczności związane z manifestacjami tych obiektów, to jest z jednej strony ich namacalny charakter, a z drugiej szereg anomalii, w tym doświadczeń psi czy zmienionych stanów świadomości, o jakich mówią świadkowie. Zgodnie z ich wizją obcy mogli wpuścić do Układu Słonecznego sondy badawcze. O podobnych mówili przed wielu laty John von Neumann i Ronald Bracewell. Mogą one być wyposażone w sztuczną inteligencję, tworzyć własną sieć wymiany informacji i znajdować się dosłownie wszędzie, sięgając także w inne układy gwiezdne, a nawet galaktyki. Pozaziemskie próbniki mogłyby być w pełni automatyczne i przeznaczone do zbierania informacji z otoczenia, w tym od ludzi.
Zdaniem Villaroel i Krisciunasa sondy pozaziemskiej inteligencji miałyby zdolność komunikowania się z umysłami istot żywych i działałyby zdalnie i nieinwazyjnie, bez wszczepiania chipów, pobierając informacje z ludzkich umysłów. Gromadząc i analizując ogromną ilość danych z naszych mózgów, tworzyłyby nawet bazę danych, a zaawansowana sztuczna inteligencja byłaby w stanie na tej podstawie trafnie prognozować wydarzenia i tworzyć modele przyszłości. Autorzy omawianego opracowania piszą, cytat: Zakładamy, że te pozaziemskie próbniki, komputery, są w stanie komunikować się bezpośrednio z ludzkim mózgiem i zarówno przesyłać do niego, jak i odbierać od niego informacje w ramach interakcji mózg-komputer. Przewaga takiej metody, gdzie podpina się pod ludzki mózg celem zbierania informacji, jest wyraźna wobec optycznego pozyskiwania danych. Sonda pobiera dane ze wszystkich pięciu zmysłów człowieka. I choć na chwilę obecną w przypadku stworzonych przez człowieka interfejsów mózg-komputer niezbędne jest wszczepianie chipów, uznajemy, że pozaziemskie cywilizacje odwiedzające Ziemię mogły odkryć metodę dekodowania sygnałów elektrycznych powstających pomiędzy neuronami i są w stanie mierzyć ich aktywność bez dokonywania interwencji chirurgicznych. Równie interesujące są ich wnioski dotyczące tego, co działoby się w momencie kontaktu człowieka z taką sondą. Mogłoby dochodzić do zaburzeń percepcji, aby obca sonda mogła ukryć się za wygenerowanym w umyśle człowieka fałszywym obrazem. To dlatego niekiedy spotkania z U F O wydają się groteskowe, same zaś obiekty czy ich pasażerowie wyglądają dziwnie swojsko, to jest przypominają ludzi albo postaci znane z legend czy science-fiction. Na naszym kanale zaprezentowaliśmy artykuł autorstwa Piotra Cielebiasia, opublikowany na łamach Nieznanego Świata w numerze sierpniowym z roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Czytał Marek Sęk.